Sala balowa lśniła od kryształów i sztucznych uśmiechów. Amelia obserwowała ten spektakl zza swojego małego, okrągłego stolika, umieszczonego strategicznie w rogu, by nikomu nie przeszkadzać. Była jak drogocenny, ale niewygodny mebel, który trzeba gdzieś postawić, bo wypada. Fortunę, którą odziedziczyła, a potem pomnożyła z bezwzględną precyzją, można było poczuć w ciężkości jedwabiu jej sukni i chłodnym blasku diamentów na jej nadgarstku. Ale pieniądze nie potrafiły kupić jej sprawnych nóg ani nie potrafiły wypełnić pustki, która rozbrzmiewała w jej sercu głośniej niż orkiestra. Wesele jej kuzynki było obowiązkiem, jednym z wielu społecznych rytuałów, które znosiła z kamienną twarzą. Widziała, jak ludzie na nią zerkają z litością, ciekawością, a czasem z ledwo skrywaną ulgą, że to nie ich spotkał taki los. Wypadek samochodowy sprzed 5 lat zabrał jej nie tylko władzę w nogach, ale również wiarę w jakąkolwiek więź, która nie byłaby oparta na interesach lub poczuciu obowiązku. Zbudowała wokół siebie mur z banknotów i cynizmu, a jej wózek inwalidzki był jego widocznym bastionem. Obserwowała wirujące na parkiecie pary. Mężczyźni w idealnie skrojonych garniturach, kobiety w sukniach wartych mały samochód. Śmiali się, szeptali sobie do uszu, dotykali się z intymnością, która dla Amelii była wspomnieniem z innego życia. Czuła się jak duch na uczcie, niewidzialna i boleśnie świadoma swojej odmienności. Westchnęła cicho, sięgając po kieliszek szampana. To był jej jedyny towarzysz tego wieczoru. Wtedy go zauważyła. Stał niedaleko baru, z dala od zgiełku parkietu. Nie pasował do reszty. Jego garnitur był schludny, ale z pewnością nie od projektanta. Miał zmęczone oczy, ale jego uśmiech, którym obdarzał małą dziewczynkę uczepioną jego nogi, był prawdziwy. Dziecko, może sześcioletnie, miało na sobie uroczą, różową sukienkę, ale jej twarz była poważna, a oczy wielkie i puste. Nie odzywała się, tylko wpatrywała w ojca z niemym uwielbieniem. Amelia odwróciła wzrok. Widok tej cichej, rodzinnej sceny ukuł ją w nieoczekiwany sposób. To była kolejna rzecz, której nie mogła mieć. Nie rodzina, nie miłość. Jej imperium biznesowe było wymagającym kochankiem, a jej ciało zdrajcą. Mijały kolejne minuty, kolejne piosenki. Amelia dopiła szampana i zastanawiała się, czy może już wyjść, nie łamiąc przy tym zasad etykiety. Właśnie wtedy mężczyzna ruszył w jej stronę. Jego córka szła tuż za nim, trzymając kurczowo jego dłoń. Serce Amelii zabiło mocniej z irytacji. Czego on mógł chcieć? Prosić o datek na jakąś fundację? Zaoferować swoje usługi? Nauczyła się rozpoznawać ludzi, którzy widzieli w niej chodzący portfel. Stanął przed jej stolikiem. Był wyższy, niż się wydawało. Jego spojrzenie było bezpośrednie, pozbawione zarówno litości, jak i chciwości. Było w nim coś spokojnego.
Dobry wieczór, powiedział cicho, a jego głos był ciepły. Przepraszam, że przeszkadzam. Nazywam się Tomasz. Amelia skinęła tylko głową, czekając na dalszy ciąg. Zauważyłem, że siedzi pani sama. Pomyślałem, zawahał się na moment, spoglądając na swoją córkę, a potem z powrotem na nią. Zebrał w sobie odwagę i zadał pytanie, które w pierwszej chwili uznała za absurdalne i okrutne. Zatańczysz? Cisza, która zapadła między nimi, była gęsta. Amelia wpatrywała się w niego, próbując znaleźć w jego oczach ślad drwiny. Nie było go. Była tylko szczera, prosta propozycja. Poczuła falę gorąca zalewającą jej policzki. Gniew walczył ze zdumieniem. Jak śmiał? Czy nie widział jej wózka? Czy to był jakiś chory żart? Chyba nie rozumiem, odparła chłodno, a jej głos był ostry jak lód. Tomasz nie zmieszał się. Uśmiechnął się lekko. Orkiestra gra pięknego walca. A taniec nie zawsze wymaga nóg. Czasem wystarczy tylko chcieć być bliżej muzyki. Wskazał na parkiet. Możemy po prostu poruszać się w rytm. Ja poprowadzę. Mała dziewczynka, która do tej pory milczała, podniosła wzrok i spojrzała na Amelię. Jej oczy były jak dwie głębokie studnie. Nie było w nich oceny, tylko cicha obserwacja. Amelia chciała odmówić. Chciała go zmiażdżyć jednym, ironicznym zdaniem i odesłać z powrotem do jego prostego świata. Ale coś w jego spojrzeniu, w tej absurdalnej odwadze, przełamało jej pancerz. Nikt od lat nie patrzył na nią w ten sposób, nie jak na pacjentkę, nie jak na prezeskę, ale jak na kobietę siedzącą samotnie na weselu. Wzięła głęboki oddech. Dobrze, powiedziała, zaskakując samą siebie. Uśmiech Tomasza rozjaśnił jego twarz. Delikatnie ujął uchwyty jej wózka. Jego córka, Zosia, puściła jego dłoń i stanęła z boku, obserwując ich z tą samą cichą powagą. Gdy wjechali na skraj parkietu, Amelia poczuła na sobie spojrzenia wszystkich gości. Szepty unosiły się w powietrzu. Ale kiedy Tomasz zaczął delikatnie obracać jej wózkiem w rytm muzyki, kołysząc nim w przód i w tył, świat zewnętrzny przestał istnieć. Zamknęła oczy. Czuła tylko delikatne wibracje muzyki przenoszone przez ramę wózka i ciepłą, pewną obecność mężczyzny za jej plecami. To było dziwne, surrealistyczne, a jednocześnie najbardziej ludzkie doświadczenie, jakiego doznała od lat. Przez te 3 minuty nie była milionerką na wózku. Była po prostu kobietą, która tańczyła. Kiedy muzyka ucichła, otworzyła oczy. Tomasz odwiózł ją z powrotem do stolika.
Dziękuję, szepnęła, a jej głos był lekko drżący. To było miłe. Cała przyjemność po mojej stronie, odpowiedział. A to jest moja córka, Zosia. Wskazał na dziewczynkę, która podeszła bliżej. Zosiu, przywitaj się z panią. Dziewczynka tylko skinęła głową, chowając się za nogą ojca. Ona nie mówi, wyjaśnił cicho Tomasz, jakby dzielił się bolesną tajemnicą. Od kiedy zmarła jej mama? To było 2 lata temu. Serce Amelii ścisnęło się. Nagle jej własne problemy, samotność w luksusie, fizyczne ograniczenia wydały jej się błahe w porównaniu z cichym cierpieniem tego dziecka. Bardzo mi przykro, powiedziała szczerze. Spędzili resztę wieczoru, rozmawiając. Amelia dowiedziała się, że Tomasz jest nauczycielem w publicznej szkole i że ledwo wiąże koniec z końcem, próbując zapewnić Zosi wszystko, czego potrzebuje, w tym kosztowną terapię. Mówił o swojej córce z taką miłością i troską, że Amelia poczuła ukłucie zazdrości. Nikt nigdy nie mówił o niej w ten sposób. Gdy wesele dobiegło końca, wymienili się numerami telefonów. Amelia powiedziała sobie, że to tylko gest grzecznościowy. Ale następnego dnia, siedząc w swoim sterylnym, minimalistycznym biurze z widokiem na całe miasto, nie mogła przestać myśleć o zmęczonych, ale dobrych oczach Tomasza i milczącej twarzy jego córki. Zrobiła coś, czego nie robiła od dawna. Zadziałała pod wpływem impulsu. Zadzwoniła do niego. Zaczęli się spotykać. Najpierw na kawie, potem na spacerach w parku. Amelia czuła, jak jej starannie wzniesione mury zaczynają pękać. Przy Tomaszu nie musiała być silną panią prezes. Mogła być po prostu Amelią. A Zosia? Zosia powoli zaczęła się do niej przyzwyczajać. Najpierw tylko obserwowała ją z bezpiecznej odległości. Potem, pewnego popołudnia, gdy siedzieli na ławce, podeszła i położyła swoją małą dłoń na metalowym podłokietniku jej wózka. To był mały gest, ale dla Amelii znaczył więcej niż wszystkie kontrakty, które kiedykolwiek podpisała. Pewnego wieczoru Tomasz przyszedł do niej zmartwiony. Jego twarz była ściągnięta, a w oczach czaił się strach. Dostałem pismo od adwokata, powiedział głucho. Siostra mojej zmarłej żony, Elżbieta, pozywa mnie o opiekę nad Zosią. Amelia zamarła. Na jakiej podstawie? Jesteś wspaniałym ojcem. Twierdzi, że jestem niestabilny finansowo. Że nie zapewniam Zosi odpowiednich warunków. Używa jej milczenia przeciwko mnie. Mówi, że to dowód na to, że ją zaniedbuję. W jego głosie brzmiała bezsilna wściekłość. Ale wiem, o co jej naprawdę chodzi. Moja żona zostawiła Zosi fundusz powierniczy.
Niewielki, ale dla Elżbiety to fortuna. Chce dostać dziecko, żeby położyć rękę na tych pieniądzach. Obraz jednowymiarowej chciwości i okrucieństwa sprawił, że w Amelii obudził się dawno uśpiony instynkt wojowniczki. To nie była już tylko sprawa Tomasza. To była walka o niewinne, milczące dziecko. Ona tego nie wygra, powiedziała z zimną furią, której nie czuła od lat. Nie pozwolę na to. Od tego dnia Amelia rzuciła do walki całą swoją potęgę. Zatrudniła najlepszą kancelarię prawniczą w kraju. Jej prywatni detektywi zaczęli prześwietlać życie Elżbiety, odkrywając długi hazardowe i historię finansowych oszustw. Amelia spędzała każdą wolną chwilę z Tomaszem i Zosią, dokumentując ich silną więź. Zabierała ich na wycieczki, kupowała Zosi materiały do rysowania, jedynej formy ekspresji, jaką dziewczynka akceptowała. Jej dom, niegdyś zimne muzeum sztuki nowoczesnej, zaczął się zmieniać. Na lodówce pojawiły się rysunki Zosi. W salonie leżały plumisie. Ciszę jej posiadłości zaczął wypełniać śmiech Tomasza i cicha obecność jego córki. Amelia po raz pierwszy w życiu czuła, że jej pieniądze mają prawdziwy cel, nie pomnażanie samej siebie, ale ochronę czegoś cennego. Proces był brutalny. Adwokat Elżbiety próbował przedstawić Amelię jako znudzoną bogaczkę, która bawi się w filantropię, a Tomasza jako nieudacznika, który wykorzystuje jej zauroczenie. Kiedy Amelia została wezwana na świadka, atmosfera na sali sądowej zgęstniała. Prawnik Elżbiety podszedł do niej z drapieżnym uśmiechem. Pani Stankiewicz, czy to nieprawda, że poznała pani pana Kowalskiego zaledwie kilka miesięcy temu? I od razu zaczęła go pani obsypywać drogimi prezentami, opłacać prawników? Czy nie jest to próba kupienia sobie rodziny, której pani, z oczywistych względów, mieć nie może? Ostatnie słowa były ciosem wymierzonym prosto w jej najczulszy punkt. Amelia poczuła, jak krew odpływa jej z twarzy. Spojrzała na Tomasza, który patrzył na nią z bólem. Spojrzała na Elżbietę, która uśmiechała się triumfalnie. A potem wzięła głęboki oddech i spojrzała prosto na sędziego. To prawda, że znam Tomasza od niedawna, zaczęła spokojnym, ale mocnym głosem. I to prawda, że pomagam mu finansowo. Ale nie dlatego, że próbuję cokolwiek kupić. Robię to, ponieważ po raz pierwszy od bardzo dawna zobaczyłam coś, czego nie da się kupić za żadne pieniądze, bezwarunkową miłość ojca do córki. Zrobiła pauzę, pozwalając, by jej słowa zawisły w powietrzu. Przez lata myślałam, że bogactwo to siła. Zbudowałam imperium, otoczyłam się luksusem. Ale byłam samotna. Pusta. Dopiero kiedy poznałam Tomasza i Zosię, zrozumiałam, czym jest prawdziwa wartość. To cierpliwość, z jaką Tomasz godzinami czyta Zosi książki, chociaż ona nie odpowiada.
To sposób, w jaki trzyma ją za rękę, kiedy boi się burzy. To miłość, która leczy, nawet jeśli proces jest powolny i bolesny. Pani Elżbieta widzi w Zosi tylko znak dolara. Tomasz widzi w niej cały świat. I jeśli pomoc takiemu człowiekowi w ochronie jego świata jest przestępstwem, to tak, jestem winna. Na sali zapadła cisza. Sędzia patrzył na Amelię z nowym wyrazem twarzy. Jej zeznania, pełne surowej szczerości, zmieniły dynamikę procesu. Kulminacyjny moment nadszedł, gdy sędzia poprosił o rozmowę z Zosią na osobności. Do gabinetu weszli tylko on, psycholog sądowy, Tomasz i Zosia. Amelia czekała na korytarzu, a jej serce waliło jak młot. To była chwila prawdy. Minuty ciągnęły się w nieskończoność. Nagle drzwi się otworzyły. Wyszedł z nich Tomasz, niosąc Zosię na rękach. Jego twarz była mokra od łez, ale uśmiechał się. Podszedł do Amelii. Powiedziała coś, szepnął, a jego głos się łamał. Sędzia zapytał ją, gdzie jest jej dom. A ona pokazała na mnie i powiedziała jedno słowo. Tata. Amelia poczuła, jak łzy spływają jej po policzkach. To było zwycięstwo. Nie tylko na sali sądowej, ale zwycięstwo miłości nad ciszą i chciwością. Wyrok był formalnością. Sędzia przyznał Tomaszowi pełne prawa do opieki, ostro krytykując Elżbietę za jej motywację. Kiedy wyszli z gmachu sądu, oślepiły ich flesze reporterów, zwabionych historią milionerki i samotnego ojca. Ale Amelia ich nie widziała. Patrzyła tylko na małą dziewczynkę, która teraz nieśmiało trzymała ją za rękę. Zosia spojrzała na nią swoimi wielkimi oczami i po raz pierwszy Amelia zobaczyła w nich iskrę, nie pustkę, ale obietnicę. Dziewczynka ścisnęła jej dłoń i szepnęła tak cicho, że tylko ona mogła to usłyszeć. Dziękuję, Emilio. Rok później ogród posiadłości Amelii tętnił życiem. Tam, gdzie kiedyś rosły tylko idealnie przycięte, egzotyczne rośliny, teraz stała huśtawka i mały, drewniany domek do zabawy. Zosia, teraz już gadatliwa i roześmiana siedmiolatka, biegała po trawie za motylem, a jej głos niósł się w ciepłym, letnim powietrzu. Amelia siedziała na tarasie obok Tomasza, obserwując ją z uśmiechem, który nie znikał z jej twarzy. Jej dom nie był już zimną fortecą, ale prawdziwym domem, wypełnionym ciepłem i chaosem życia rodzinnego. Tomasz ujął jej dłoń. Jego dotyk był znajomy i kojący. Pamiętasz tamto wesele? Zapytał cicho. Jak mogłabym zapomnieć? Odparła. Czułam się wtedy najbardziej samotną osobą na świecie. A ja byłem najbardziej przerażonym facetem, zbierającym się na odwagę, żeby poprosić do tańca najpiękniejszą kobietę na sali. Amelia zaśmiała się, a był to dźwięk, którego jej pracownicy nigdy nie słyszeli. Wciąż myślę, że to było szaleństwo. To było najlepsze szaleństwo w moim życiu, powiedział Tomasz, całując ją delikatnie.
Amelia spojrzała na Zosię, która właśnie podbiegła do niej, by pokazać jej zerwany kwiatek. Ujęła go w dłoń, czując delikatną fakturę płatków. Zrozumiała wtedy, że jej życie dzieliło się na dwa etapy, przed i po tym jednym, prostym pytaniu. Pytaniu, które nie dotyczyło pieniędzy, władzy ani statusu. Pytaniu, które zburzyło mury i pozwoliło muzyce wlać się do jej cichego świata. Spojrzała na mężczyznę, którego kochała i na dziecko, które stało się jej córką, i wiedziała z absolutną pewnością, że prawdziwego bogactwa nie liczy się w zerach na koncie, ale w uderzeniach serca, które odnalazło swój rytm w tańcu z drugą osobą.